Witam moi kochani z Klępicza. Okolice są południa, a więc powinienem jechać, a nie jadę. Tylko gotuję sobie jedzenie. Namiot stoi rozstawiony. A obok mnie dawna stacja kolejowa Klępicz. Obok linii, która już nie istnieje i na której jest ścieżka rowerowa. Tak znalazłem to miejsce. I mieszkają tu przesympatyczni ludzie, bardzo przyjaźni rowerzystom. Można tutaj napić się kawy, herbaty, niekoniecznie płacąc. Opłata jest dobrowolna. I tu spędzę najbliższe, uwaga, kilkanaście dni. A czemu? To już za chwilę. Witajcie moi kochani na stacji Klepacz. Klepicz, przepraszam, ale mam tutaj panią, która jest właścicielką tego miejsca, więc na pewno mnie będzie poprawiać. Stacja i założycielką. Zaraz ją wam pokażę oczywiście. Stacja Klepicz, Klępicz, stacja Klępicz. Oczywiście kiedyś tu były tory, teraz już torów nie ma, jest piękna ścieżka rowerowa, którą właśnie sobie jadę w kierunku, gdzie ja jadę? W Cedyni, w kierunku Cedyni. I napisy mnie tutaj przywabiły, ponieważ jest tu napisane, by się zatrzymać, by napić się kawy. Bardzo piękne hasła. Odpocznij rowerzysto drogi, bo przed tobą kawał drogi. Miejsce na odpoczynek i jest tutaj opisane, że można napić się kawy, herbaty, jest gaz i zapraszają. A to jest przemiła pani, która to miejsce założyła i która właśnie przygotowuje dla mnie tą obiecaną kawę. Wiecie, jak ja uwielbiam kawę, więc nie umiem sobie odmówić. Napęd mojego roweru coraz bardziej mnie niepokoi i coś rzęzi i coś szeleści, ale kłopoty znikają, kiedy znajduję się w takim wspaniałym miejscu. Jeżeli ktoś z Was wybiera się w te miejsca na majówkę, to tu będzie jakaś huczna impreza rowerowa, którą organizuje ta pani. Może pani powie parę słów?
No zapraszamy 1 maja, zaczynamy piknik, powstanie pięciolecie ścieżki rowerowej. No zachęcam, będzie poczęstunek, będzie puszeczka, bo będziemy zbierali pieniążki dla Oliwierka, 10-letniego chłopca. Także serdecznie zapraszam, będzie grill, będzie kaszanka, grochówka, karkówka, kiełbasa, pizza, ciasto, kawa, co kto może, niech wsiada na rower i przydrze do nas. Zapraszam serdecznie.
Super. Dziękuję pani pięknie. Więc no, No trzeba tu przyjechać 1 maja. Ja niestety będę już w drodze na południe Polski, ale już umówiłem się z panią, że oczywiście wezmę udział jakoś multimedialnie, jakoś internetowo i pewnie Kamilka, tak? Oskar?
Oliwier.
Oliwierka. I pewnie Oliwierka też z waszą pomocą wspomożemy. No ja zaraz tutaj umieszczę wszystkie potrzebne linki, żeby obserwować to miejsce. A teraz wypiję kawę. Trzymajcie się. No i jeszcze szybka dokrętka, kochani. Straszny miałem problem z nazwą tego miejsca. Klępicz. Klępicz. Pokazuję Wam tą puszkę, do której zaraz będę wrzucał pieniążki, żebyście zobaczyli, gdzie można wspomóc Oliwiera. Oczywiście zamieszczę też linki. Ja wrzucam wszystko, co mam w takich nominałach, może drobnych, ale będzie też banknocik. Natomiast o, tu jest guzik od kominiarza, na szczęście nie wrzucamy, on zostaje. Kominiarz oderwał od munduru, żeby mi szczęście sprzyjało. Ja co prawda szczęście mam gwarantowane, ale jednak do guzika się przywiązałem. Tak. Oczywiście kiedy już będą rowerzyści i będzie zlot, to jest jeszcze internet, żeby móc wspomóc Oliwiera i tą przecudną panią, która dobrowolnie, niczego nie oczekując, stworzyła to wspaniałe miejsce i poczęstowała mnie pysznym gołąbkiem. No to teraz życzcie mi smacznego. Siekierki, a więc za chwilę Zagramanica. Jest tutaj jakiś ponoć bardzo malowniczy most, który kiedyś był mostem kolejowym, jak cała ta trasa, i prowadzi na niemiecką stronę. Wjadę tam na chwilę, a potem będę musiał podjąć decyzję co dalej, ponieważ mam pewne wątpliwości. Ale o tym to Wam opowiem w innym wejściu. No to jestem w Niemczech. No i jestem po niemieckiej stronie Odry. I to jest właśnie, kochani, jedna z tych sytuacji, o których opowiadałem Wam na live'ie. Napęd wydaje niepokojące hałasy. Do Polski mam stąd kilkaset metrów. I gdyby teraz tutaj ten rower się zepsuł, tak żebym nie był w stanie jechać, no to byłbym No może nie w sytuacji beznadziejnej, ale czułbym się dość mocno nieswojo. A co dopiero gdyby od Polski, jakiejś możliwej pomocy dzieliły mnie setki albo tysiące kilometrów. Chyba za bardzo jednak jestem uzależniony od technologii, roweru. Wracam do Polski. Coś tam się mieli w środku. No i padło przez chwilę napęd w ogóle, przez chwilę. Od jakiegoś czasu napęd w ogóle się nie włączał. Ja tutaj się zatrzymałem na takiej płaskiej ścieżce, gdzie mogę się poruszać bez tego napędu. Wstępnie tak zrzuciłem tylko koło zębate, otworzyłem dekiel, zobaczyć, czy tam się jakieś zęby nie urwały tutaj na zewnątrz, ale nie. Natomiast kiedy poruszyłem jedną z zębatek, silnik zaczął działać, ale nadal tam coś rzęzi i chrupie. To akurat dobra wiadomość, że zaczął działać, bo to oznacza, że nie zepsuł się tak zupełnie. Natomiast no nie mogę sobie pozwolić na to, żeby jechać na napędzie, bo nie chcę tam czegoś zmielić do końca. Trzeba to rozebrać. Jest problem, bo tutaj nie ma nigdzie zasięgu. Niemiecki jest bardzo, bardzo słaby i niewiele daje, a polskiego nie ma wcale. No i wyobraźcie sobie, ja mam kilka pomysłów, jak to załatwić. Ale wyobraźcie sobie, ja próbuję sobie wyobrazić, jakie miałbym pomysły, na przykład będąc w Hiszpanii. Jakoś nie mam pomysłów. Dobrze. Na razie wymyśliłem, że pojadę wykorzystać gościnność pewnej pani. Wydaje mi się, że mi pomoże. 7 km po płaskim. A potem zobaczymy, co dalej się da z tego stworzyć. I nie wiem, czy będę mógł Wam o tym na bieżąco opowiadać, bo nie ma zasięgu. Czy ja mówiłem, że po płaskim? No nie, kochani, nie szczególnie. Oczywiście, kiedy się jedzie i napęd jest włączony, to człowiek nie zwraca uwagi na niewielkie podjazdy. Ale te 7 km jest cały czas lekko pod górę. O, jadę już ponad godzinę. A teraz z dosyć daleka, więc wybaczcie nieostre zdjęcia i cichy głos, filmuję sobie zajączka.
Na stresik najlepsze jedzenie. Pali się ogień. No cóż się porobiło, ale jestem w cywilizowanym świecie, tuż koło rowerowej przystani. Pani, którą chyba widzieliście wcześniej, albo zobaczycie za chwilę, bo nie wiem, jak ja to wszystko zmontuję. No i cóż mi grozi? No nic mi nie grozi poza siedzeniem ewentualnie długim na trawniku. Mamy koniec kwietnia, przed nami majówka, można sobie posiedzieć. Najważniejsze, żeby po rozebraniu wszystkiego okazało się, że wiem, co tam się zmieliło i że da się to jakoś za przyzwoite pieniądze naprawić. No ale tego wszystkiego się dzisiaj nie dowiem. Jest już po godzinie 20. Więc cóż, na zgryzoty nie mam zgryzoty. Najlepsze jedzenie. Więc gotuję sobie jedzenie. Jedzenie to oczywiście będzie kolejny problem, ponieważ ja jestem w takim miejscu, gdzie do jakiegokolwiek sklepu jest bardzo daleko, w każdą stronę. Więc nie ma szans, żebym bez roweru był w stanie kupić sobie jedzenie. Długi weekend, więc gdyby przyszło mi tutaj siedzieć, będę musiał prosić przemiłych ludzi mieszkających w dawnej stacji kolejowej i przystani rowerowej obecnie oraz ich domu, by mnie zaopatrzyli w produkty żywnościowe. Ale myślę, że uda się załatwić taką przysługę. Więc wszystko jest najlepiej, jak może być. Teraz będę sobie gotował i jadł. A co jeśli przyjdzie mi tutaj siedzieć długo? Będę pisał i robił filmy.
Już prawie ciemno. Jedzenie się kończy gotować, a ja podaję wiadomość z ostatniej chwili. Przed chwilą przyszła tutaj córka pani, którą widzieliście lub zobaczycie na filmie. Nie wiem, w jakiej kolejności to będzie zmontowane, bo nie mam jeszcze koncepcji. Ze swoim mężem. No i już jest ustalone, że siedzieć sobie tutaj mogę nawet miesiąc, nie ma problemu. Pan oczywiście dostał ode mnie pieniądze i pojechał do sklepu zrobić mi zakupy. Jeśli uda mi się jutro rozebrać silnik i nie wiem, okaże się, że to jakieś tylko łożysko, które da się kupić w sklepie, to pan powiedział, że pojeździ i mi załatwi. Spróbuję gdzieś kupić. A jeśli to będzie coś, na co trzeba czekać, no to przesyłkę mogę sobie zamówić i czekać, aż przyjdzie. Więc miejsce, no mam dostęp do ubikacji, mam dostęp do prądu, mam dostęp, oczywiście muszę sobie chodzić, ale mam dostęp do prądu, mam dostęp do czajnika, zagotowania sobie wody na herbatę, czy coś w tym rodzaju. Więc sytuacja, jak to zwykle bywa u buddystów, zaczyna się klarować. Rower nadal jest niesprawny i to na razie nie podlega dyskusji. Pan już chciał tutaj mocno, mocno się w to angażować, ale wytłumaczyłem mu, że to jest zbyt sympatyczny i piękny wieczór, żeby psuć sobie go rzeczami, na które i tak dzisiaj nie mam wpływu, więc rowerem zajmę się jutro. A dziś, moi kochani, pyszne jedzenie, już prawie gotowe, paruje bardzo intensywnie. Oczywiście warzywa, parówki i makaron, tak, bez przypraw i bez serka topionego, ale koncentrat pomidorowy jest, a z samych parówek jest wystarczająco dużo soli. Już próbowałem, jest smaczne. Kochani, podsumowanie. Czy krótkie? Nie mam pojęcia. Ale najkrótsze jak się da. Północy spędziłem przegrzebując internet, jeszcze nie przed rozebraniem napędu, żeby sprawdzić, jakie w ogóle mam szanse na kupienie czegokolwiek, zarówno w sensie wartości zakupów, jak i czasu dostępności, czasu dostarczenia itd., itd. Istnieje możliwość dosyć szybkiego zakupu całego silnika. To koszt około 1700 zł.
Nie trzeba czekać na przesyłkę z Chin, ponieważ w magazynie we Francji są dostępne. Oczywiście mówimy o samym silniku, bez baterii, bez całego tego okablowania i tak dalej, i tak dalej. Więc istnieje taka opcja, żeby zakupić cały silnik. Czas dostawy około 5 dni roboczych. I gdybym dziś ten silnik zamówił, no to prawdopodobnie krótko po długim weekendzie, który jest tylko w Polsce, a we Francji na przykład nie, miałbym kompletny nowy silnik. Długo się nad tym zastanawiałem, dlatego że grzebiąc w internecie, czytając fora i tak dalej, i tak dalej, dowiedziałem się, że zarówno producent, jak i użytkownicy twierdzą, że żywotność takiego silnika to około 10 tysięcy mil, czyli 16 tysięcy kilometrów, a ja zrobiłem na nim no już pewnie około 15. Więc wyglądałoby na to, że w ciemno mogę zamawiać silnik i tak też w pierwszej chwili chciałem zrobić. Ale rano rozebrałem ten silnik i kochani, wygląda jak nowy. Dźwięki i objawy, które wydaje, wskazują na to, że coś przeskakuje, coś nie zasprzęgla jak gdyby. Wszystkie widoczne połączenia zębate są w idealnym stanie. Sam silnik wygląda, jakby był nowy. Ja myślałem, że może komutator i wirnik, gdzieś łożyska mają luz i ocierają o siebie, stąd te hałasy, ale dlaczego napęd się wyłączył i nie chciał się uruchomić? A potem po poruszeniu zębatkami się uruchomił. Więc myślałem, że może no, jest to koniec samego silnika i trzeba wymienić stricte silnik. Natomiast na wirniku nie widać najmniejszych śladów, żeby on ocierał komutator. Choć jest tam minimalna przerwa tylko, ale on na pewno nie ociera o komutator. Musiałyby pozostać ślady, jednak te dźwięki są dość wyraźne i głośne. No i na końcu okazuje się, że przyczyną tego zjawiska będzie to. Czy ja jestem tego pewien? Ja jestem mechanikiem samochodowym. To przypomina trochę mechanikę precyzyjną, taką zegarmistrzowską. Gdyby to było tylko takie sobie kółko zębate, to ono, każdy mechanik czegokolwiek oceni, że ono jest w idealnym stanie i nic mu nie dolega. Natomiast dowiedziałem się, że w środku w nim jest sprzęgło jednokierunkowe, które sprawia, że w jedną stronę to się obraca swobodnie na łożyskach, a w drugą stronę ciągnie cały wałek.
I to jest prawdopodobnie to. To sprzęgło wewnątrz. Tutaj nawet na łożyskach, ja nie wiem, czy to będzie, a nie będę wam tego, tam nawet na łożyskach widać, jak to myłem, wyciekało trochę rdzy. I prawdopodobnie po prostu to sprzęgło w środku się zniszczyło. I ono, kiedy przeskakuje, to robi taki właśnie hałas, a kiedy się ustawi w takiej pozycji, że nie jest w stanie zazębić, wtedy nie włączy napędu, dlatego że impuls do silnika, który uruchamia go, pochodzi właśnie z tego wałka. Musi nastąpić obrót tego wałka, żeby silnik zaczął pracować. I prawdopodobnie to jest przyczyna. To coś kosztuje 200 zł, z dostawą tam 240, plus do tego smary, silikony. No muszę wydać gdzieś około 300 zł. 300 zł to nie 1700. Kółko jest dostępne, znaczy inaczej, ma go w swojej ofercie polska firma, ale też mówią, że dostawa 12-13 dni. Ja napisałem do nich maila, być może uda się wynegocjować jakieś takie szybkie spakowanie tego, żeby zaraz po długim weekendzie to do mnie dotarło. Ale tego nie wiem. Stąd nastawiam się po pierwsze na to, że moja diagnoza ma w moim przekonaniu powyżej 90% szans na powodzenie. <coughs> Ale pewności nie mam. Więc kiedy przyjdzie kółko i zmontuję silnik, to się przekonam, czy miałem rację, czy nie. Z drugiej strony zyskałem pożyteczną wiedzę, że do zakupu kolejnego silnika trzeba się powoli przygotowywać. Głównie chodzi o przygotowywanie się finansowe. No i trzeba sobie uzmysłowić, że tego typu urządzenie to około rok, półtora, może dwa przy bardzo, bardzo korzystnym układzie sił. Zobaczymy, ile pochodzi po wymianie tego kółka. Jak tylko będę gotowy finansowo, to ja sobie zamówię silnik i ten silnik będzie leżał u kogoś z moich licznych w Polsce przyjaciół i czekał na mój sygnał z jakiegoś lasu pod tytułem stoję tu i tu, przesyłaj silnik i pojadę na tym silniku do samego końca. Zobaczymy, może na przykład wymiana tego elementu, który jest na przykład najsłabszym ogniwem, może sprawić, że zrobię na tym silniku dwa razy tyle, co przeciętny użytkownik. Zobaczymy. To tyle, co wiem na ten moment. Mam wakacje. Będę tutaj siedział. Jeśli wszystko pójdzie tak jak... Jeśli nie uda się nic przyspieszyć, no to będę tutaj siedział gdzieś do 12, 13 maja, więc spędzę tutaj moje urodziny.
Już poznałem Jolę, czyli panią, która wymyśliła całe to miejsce. Jej córkę Agnieszkę. Już była u mnie pani sąsiadka Marzena. Jest mąż Joasi, ale nie pamiętam imienia, jeszcze nie zdążyłem zapamiętać. Bo go nie ma cały dzień, więc z nim najmniej rozmawiałem dzisiaj. I wygląda na to, że będzie mi tutaj dobrze. Ci ludzie zrobią mi zakupy. Mam dostęp do prądu, mam dostęp do ubikacji, mam dostęp do kuchenki gazowej, nawet takiej na zewnątrz sobie stoi dla rowerzystów. A ja jestem rowerzystą. Pani Marzena, sąsiadka, której wczoraj nie poznałem, ale dziś przybiegła do mnie i powiedziała mi, że jej pralka, jej prysznic, jej łazienka znajdują się na parterze i są do mojej dyspozycji. No generalnie będę miał się tutaj super. Pogoda też zapowiada się całkiem niezła. Dziś w nocy był mróz, niewielki, ale był, namiot był oblodzony. No i cóż, będę siedział, pisał, gotował, robił filmy o przejechanych ostatnio miastach. Chyba tak właśnie miało być. Dziękuję Wam za uwagę. No i oczywiście oczekujcie kolejnych wiadomości. 1 maja tu, w tym właśnie punkcie, w Klęcinie, o ile dobrze wypowiadam tą nazwę, na trasie rowerowej w kierunku mostu przez Odrę w Siekierkach odbędzie się impreza dla rowerzystów. Jeśli byście przejeżdżali, będę tutaj. Pierwszego na pewno tutaj będę. Zapraszam. I wspaniałego, długiego weekendu. A ja rozpoczynam moje nieoczekiwane wakacje pod namiotem. Zepsuty silnik to nie jedyny problem. Właśnie zauważyłem, że złamał mi się wahacz. Wszystko się dzieje po coś. No, czeka mnie rozmowa z panem, on ma samochód, a tu w pobliskiej wsi są aż 3 warsztaty samochodowe, więc pewnie któryś z mechaników ma migomat i mi to pospawa. No, chyba awaria silnika to lepszy sposób na zakończenie podróży niż urwanie się koła. To byłoby bardziej niebezpieczne.